Prezydent Wałęsa i premier Pawlak popierają dwóch różnych kandydatów na stanowisko komendanta głównego policji, ujawnił minister Milczanowski. Władze Unii Wolności chcą usunąć Barbarę Labudę z tej partii. Zarząd Huty Lukinii Warszawa i Komitet Strajkowy podpisały porozumienie płacowe. Drugie wydanie informacji, Jarosław Sellin, witam Państwa.
P S L wycofało poparcie dla wicepremiera i ministra rolnictwa Romana Jagielińskiego. W Krakowie powstało pierwsze stowarzyszenie rodzin, których bliscy zaginęli. W Bułgarii powstał rząd tymczasowy. Nowe wybory odbędą się w kwietniu. Dobry wieczór Państwu, Dorota Gawryluk, zapraszam na informacje. Władze
Dobry wieczór, w informacjach wita Państwa Urszula Rzepczak. Przypatrzmy się temu, czym żyje dziś kraj i świat. Masakra na warszawskiej Woli, od kul zginęło pięciu mężczyzn. Nigdzie w Jugosławii nie można czuć się bezpiecznie, twierdzą dowódcy NATO. W warszawskiej klinice kardiochirurgii trwa unikalna operacja jednocześnie serca i mózgu. Zbiorowy mord w centrum Warszawy.
Joanna Wrześniewska, witam Państwa i zapraszam na informacje. S L D chce odwołać ministra edukacji Mirosława Handkego. Czy to sposób na obalenie całego rządu? Już tylko godziny pozostały Marianowi Zagórnemu, żeby zgłosić się do więzienia, gdzie ma odsiedzieć piętnastomiesięczny wyrok. Czy pod Rzeszowem wylądowało U F O? Tak przynajmniej twierdzą znawcy przedmiotu. Godzinę temu S L D złożył marszałkowi Sejmu. Dobry wieczór, witamy Państwa, Joanna Wrześniewska.
I Wojciech Szeląg, zapraszamy na informacje.
Papież ma już prawie za sobą trzeci dzień trudnej pielgrzymki na Ukrainę. Teraz odpoczywa we Lwowie. Wybory parlamentarne odbędą się dwudziestego trzeciego września, zarządził prezydent Aleksander Kwaśniewski. Śledztwo w sprawie generała Marka Papały, zamordowanego trzy lata temu komendanta głównego policji, przedłużone o pół roku. Zaczął się drugi etap ukraińskiej pielgrzymki papieża. Chyba mniej
Informacje Wojciech Szalong, witam Państwa. Stołeczni policjanci zbierają podpisy pod petycją do Aleksandra Kwaśniewskiego. Chcą prosić prezydenta.
Dobry wieczór, Jarosław Gugała, witam Państwa w pierwszy dzień Nowego Roku i zapraszam na informacje. Powitaliśmy Nowy Rok na sylwestrowych balach, prywatkach u znajomych i pod gołym niebem. Było hucznie, ale spokojnie. Kolejne cudowne ocalenie w Iranie. Po sześciu dniach wydobyto spod gruzów żywego mężczyznę. Uratowała go szafa. Kto zostanie światowym idolem? Finałowy koncert wieczorem w Polsacie. Rok dwa tysiące czwarty będzie jednym z najważniejszych w historii naszego kraju. Dokładnie za cztery miesiące Polska wejdzie do Unii.
Dlaczego A B W wysłało list do prezesa N B P?
To są absolutnie rutynowe działania, nie tylko i nie służb specjalnych.
Ważą się losy fuzji P K O S A i B P H.
Porządek prawny oraz interes publiczny.
Poparzona Angelika po roku w szpitalach wróciła do domu.
Angela sobie zamówiła gołąbki na, na przyjazd do domu.
Hanna Smoktunowicz, Wydarzenia, witam Państwa. Zaczynamy.
Jak prezydent z premierem.
Zrobimy wszystko, żeby ta współpraca wyglądała yy, dobrze.
Pan prezydent i pan premier, myślę, dość dużo kwestii, które jakoś były do tej pory niewyjaśnione, sobie wyjaśnili.
Prezes T V P na sejmowym dywaniku.
To jest obraz całkowicie zdegenerowanej telewizji.
Odmawiam, pani przewodnicząca, odnoszenia się do publikacji medialnych.
Prześladowani w domu opieki.
Ja nie chcę ryzykować mojej jedynej babci i, i natychmiast ją zabieram.
piętnaste urodziny Polsatu.
piętnaście lat twojej najlepszej telewizji.
Dobry wieczór, Jarosław Gugała. Zapraszam na wydarzenia. Zaczynamy od spotkania.
Piątek, dwudziestego szóstego czerwca. Zapraszam na wydarzenia.
Strach przed wielką wodą.
Co ja z tymi dziećmi zrobię? Ani prądu, ani ugotować dzisiaj nic.
Trzeba się przygotować na najgorsze, także na następne opady.
Odszedł król popu.
On porwał całe pokolenie, to, to jest nie do przeoczenia.
W sercu no jest duża dziura.
Dramat na autostradzie.
Śmierć poniosły dwie osoby, a jedenaście osób zostało rannych.
Matka kontra szpital.
Kto wie, czy, czy warunki, prawda, leczenia dzieci w naszych szpitalach nie są gorsze niż podczas epidemii w Kambodży.
Beata Grabarczyk.
Piątek, osiemnastego listopada, czas na wydarzenia.
Tak mi dopomóż Bóg.
Nowy rząd zaprzysiężony.
Gratuluję i życzę sukcesów i powodzenia.
Z pana pomocą damy radę.
Eks... Expose na trudne czasy.
Tylko silni gracze przetrwają w tym kryzysie.
Temu zaciskaniu pasa mówimy wyraźnie nie.
Kto, ile i kiedy zapłaci za kryzys?
Zmiany nastąpią od dwa tysiące trzynastego roku.
Najbardziej zabolą osoby zamożne.
Czy Krzysztof Olewnik sfingował swoje porwanie?
Ujawniono głos mężczyzny, który okazał się głosem Krzysztofa Olewnika.
I się odchrzanią od tych bilingów. Mają swoje.
Wydarzenia. Dorota Gawryluk, witam Państwa. Niezwykły dzień dla polskiego. Czwartek, siedemnastego grudnia. Dorota Gawryluk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Do szczepień przygotowuje się też oczywiście Polska. To będzie największa operacja masowych szczepień w historii naszego kraju.
Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Dorota Gawryluk, witam Państwa. Jest czwartek, dwudziestego czwartego lutego. Zapraszam na wydarzenia. Wojna w Europie. Rosja napadła na Ukrainę.
Atak nastąpił nad ranem z trzech kierunków.
Będziemy dążyć do rozbrojenia i denazyfikacji Ukrainy.
Do wszystkich Ukraińców zrobimy wszystko, aby was obronić.
Dla zbrodniarzy wojennych nie ma czyśćca. Idą prosto do piekła.
Świat potępia rosyjską inwazję.
Prezydent Putin.
Prezydencie Putin, w imieniu ludzkości zawróć swoje siły do Rosji.
Pokój w Europie został zdruzgotany.
Putin. Putin złamał wszystkie prawa człowieka.
To jest bezprecedensowy akt naruszenia prawa międzynarodowego.
Zachód ustala, jak odpowiedzieć Putinowi.
Jesteśmy gotowi, odpowiemy na ten akt wojny.
Chcemy odciąć przemysł rosyjski od technologii.
Dość opowiadania, różnych oświadczeń o wsparciu. Koniec czasu naiwności. Dzisiaj potrzebujemy konkretnych działań.
Polska gotowa na wszystkie scenariusze.
Podniesienie gotowości bojowej oznacza zwiększenie czujności.
Wszystkie służby, wszystkie właściwe organy państwa rozpoczęły procedury.
Postanowiliśmy z żoną zostawić wszystko we Lwowie i przyjechać do Polski.
Każdy będzie mógł liczyć na wsparcie.
Na razie sprawdza się najczarniejszy scenariusz. Rosja za